Słyszałem, że bardzo się boicie o mnie. Moje życie, zdrowie. Ten dach was przeraził. <laughs> Z dachówki. No tak, on ma 45 stopni, albo i więcej. Także no jest stromy, ale pamiętam za dzieciaka, to z tych dachówek to się zjeżdżało na masce od Trabanta, proszę państwa. Sobie wyobraźcie, jakie to były skoki. Kurde, jeszcze Małysza nie było. A już dzieciak był zajarany takimi rzeczami. A? Kiedyś to było. <laughs> Nie wypał, kurde. Dzisiaj wszystkiego ludzie się boją. O. No. I co? Zobacz, czemu od środka nie poprawiam dachówek. Wszystko jest zabudowane deską. Deska na deskę jest założona, że nawet jeśli tam coś cieknie, to po deskach spływa z całego dachu. Także no widać, że tą stodołę jak rozebrali po niemiecku, to mieli full tych desek, nie? Bo nie dość, że obudowali całą stodołę dookoła, to jeszcze dach zrobili. No nie oszczędzając materiału, nie? Na jakiejś stodole cały dach obić dechami, to trzeba było mieć dużo tych desek. Dużo materiału. Bo teraz tak by się nie zrobiło na pewno jakieś łaty i na to dachówka i wszystko, nie? O. No i co, kolejny dzień. Zapowiada się ładnie póki co. Ta, do pasieki kury z rana wpuściłem. Patrzę, że wychodzą. To dobra, to na razie nie będę ich tutaj puszczał. No cóż, w planie robota lekka. Co, koparka chodzi dzisiaj? Dzisiaj święto czy nie? Robota lekka. Odsłonimy drewno konstrukcyjne, jest tam pod plandeką i mam nadzieję, że nie zgniło. Jakiś czas temu odsłaniałem, to źle nie wyglądało, ale no nie wiadomo. I trzeba to schować na zimę, nie? Bo bardzo szkoda takiego drewna. Tam są kantówki różnego rodzaju, łaty. No i to zawsze się przydaje, dlatego to trzeba by było albo do garażu zrobię miejsce, się schowa, albo chociaż tutaj o zawlec na jakichś paletach równo położyć i przykryć wtedy tylko od góry, żeby był przewiew, nie? To wtedy będzie ok raczej. No ale jak da radę, to do garażu schowam, bo wtedy to może leżeć i 2 lata, nie wiadomo kiedy będę to wszystko potrzebował. Bo już tych szop trochę mam nabudowanych, tego wszystkiego, więc no pora się opamiętać. <laughs> Nie no, nie, bez końca nie można tego stawiać, nie wiadomo. Proszę Państwa, ile trzeba, tyle się stawia i tyle.
Chociaż ile by nie było, to za małe. Więc tutaj kurwa szopek odjebał jak w slumsach. A co? <laughs> Chodź, Abi, kurde, szkoda gadać, szkoda patrzeć, szkoda wzroku twego na tą biedę. Co? Udajesz biedactwo takie. <clears throat> Biedy nie ma, Abi, zapamiętaj. O. Ćwirki łapią słońce. Też najedzone. Niby dużo jedzą, ale nie. Mają takie fazy tylko, że się rzuci, się nakarmi, to one szybko coś jedzą. Okej. Dobrze, proszę Państwa, zaznaczmy szybko, który jest dzień. Mamy już, proszę Państwa, no normalny dzień dzisiaj. Kurczę, czwartek. W sumie dzisiaj mógłby paczkę wysłać, jutro by doszło. Ale to już powiedziałem, że w poniedziałek wysyłam, to wysyłam w poniedziałek. Miody, sera w tym tygodniu nie będzie. Także miody. I co jeszcze? A, kurczaki. Także jak ktoś jest chętny, no to piszcie do mnie maile w opisach pod filmami, jak chcecie coś dobrego od farmerka. Proszę Państwa, tymczasem mamy czwartek, drugi, imieniny Bohdany i Tobiasza. Wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego wszystkim oglądającym i wspierającym. Tak jest, proszę Państwa. Gasz to światło, słońce wyszło, jest jasno. No, także plany na dzisiaj przedstawiłem. Idę jajca zbiorę i idziemy zobaczyć, jak wygląda drewno. Jak chce, to potrafi, nie? Nie denerwować. Dosyć przyjemnie. Śpiewa. O. Tiririri. No, słońce jest, więc żeby nie było nadmiernej wilgoci, nie? Myślę, że można otworzyć z tej strony sobie jedne drzwi. I niech wywiewa tą wilgoć. Wiecie, niedawno było podlewane, tutaj sporo wody spłynęło, z 3000 litrów. I teraz jest no widzę, że to jak na agrotkaninie jest mokro, to znaczy, że jest pod spodem dużo tej wilgoci, skoro z wierzchu nie wyschło jeszcze. No, już nie będę podlewał, póki pomidory będą. No, chodzi o tą wilgoć. Każdy taki słoneczny dzień, kiedy to powinna być szklarnia zamknięta, nie? Żeby tej wilgoci nie było, więc za chwilę jak wywieje, to przy południu gdzieś powiedzmy zamknę, żeby to się nagrzało jeszcze na wieczór, na noc. I wtedy będzie jeszcze, wiecie, temperatura taka, że te pomidory będą coś tam chciały jeszcze się zarumienić chociaż na tym krzaku, nie? No.
Tak. Co, dziewczynki? Zniszczycie w końcu to dziadostwo śliwy. Nie wiem, czy to z pestki, z korzenia odbija. Raczej. No, na pewno z korzenia. Co roku było coś tam wycinane, ale zobaczcie, w jeden rok ile to... Nie, to 2 lata. No, ale to się wytnie. Co? Puszysta? Paula? <laughs> Kurde. Wam jak się nie chce, to się nie chce. A ja bym chciał cały czas, jak tylko jestem. Wiesz, perełka? No, Pauluś? No chodź. O, zainteresowano, nie? Tam jakieś listki są. <laughs> Idź, może się podzieli. <laughs> Aria. O, wariatki. <laughs> Zobacz, co on robi. Chodź, ci pomogę, Aria. Se oczy wydłubiesz. Masz. Masz. O. O, macie. Perełki. Niszczarki śliwek. No, śliwy są takie, że one potrafią, jak są dzikie, no to rosną, kurde, całe ogrodzenia potrafią z tego powstać, nie? Dlatego jak nie wiesz, jak to zwalczyć, nie chcesz Roundupami pryskać, to kozę zatrudnij, albo z dwie najlepiej, żeby same nie były, żeby była konkurencja. Jak pójdą, to człowieku. Obgryzą wszystko, opierdzielą i zniszczą. Tak. Dobrze. A na co ja tutaj poszedłem? Polazłem? Po co ja tu przylazłem? Nie wiem. Dobra, tam jest garaż, tędy nie przejdę. Idziemy to drewno odsłonimy. Widzimy, jak to wygląda. Te belki z wierzchu, one tak wyglądały, one takie były, jak z tartaku wziąłem, one leżały gdzieś pewnie z rok albo z 2 lata. Ktoś nie wziął, nie kupił albo coś. Gdzieś leżały pod płotem. Nie zakryte i właśnie w paczce, nie? Dlatego tak jak tutaj o widać, któraś osłabła. No ale coś z tego wyciąć zawsze można jeszcze, nie? Ale jest większość, no jak wybieraliśmy, to większość jest taka, że właśnie da się coś zrobić. Już nie jedno zrobiłem z tych właśnie belek, nie? Co ostatnio? No przecież z Wojciechem budowaliśmy wolierę na przykład, nie? To też stąd było brane. No i łaty oczywiście zdrowe, nie zaimpregnowane, chociaż tam pewnie też jest parę zaimpregnowanych. Łaty, kontrłaty, jakieś kantówki, to wszystko jest drewno konstrukcyjne, z tego się buduje ule, szopy, wszystko, co sobie zapragniesz, daszki. Tak więc to zawsze idzie i to zawsze się przyda. Najważniejsze jest właśnie, jak już się ma więcej, no to przechować, nie? No bo to tak zostawić tak to za długo tutaj leżało, no ale jest jak jest, wiadomo, tego materiału <laughs> jest trochę badziewia. Ja to chomikuję, zbieram, bo wiem, że jak trzeba nagle, no to kurde się wydaje też nagle duże pieniądze. Więc taniej jest coś kupić od czasu do czasu, w większej ilości i gdzieś składować i właśnie jak trzeba, no to się wtedy robi. Tak samo z szybami na szklarnię, przecież jak mi kiedyś rozwaliło w lutym bodajże, to u szklarza było trzeba zostawić, bo nie miałem szyb, akurat tak się zdarzyło, wszystko zużyłem albo wywaliłem część, zostałem bez szyb dobrych. U szklarza chyba z 700 pękło, pamiętam. No, na parę szybek. Tak więc <laughs> po tamtej lekcji, po tamtej nauce zrobiłem poprawkę, korektę i mam teraz no już dożywotnio mam raczej skład szyb. Tak więc tylko wycinać i uzupełniać jak coś. No i za darmo oczywiście, tak, nie kupowałem. Za utylizację razem z tą konstrukcją metalową szklarni, nie? Więc to też czeka jeszcze, aż pomysł dojrzeje, ale coś z tego się zrobi, bo to jest gotowa konstrukcja, jedynie na czymś postawić. Na słupach betonowych myślałem to zrobić, nie? Bo mam słupki betonowe. No, a ściany jak ściany, można do tego przytwierdzić chociażby kantówki i obudować drewnem, nie? Konstrukcja jest metalowa, a drewnem obite. Wszystko, a na dach blacha i masz kurde szopkę czy coś, nie? W ostateczności możesz zrobić z tego foliak lub na nowo szklarnię, nie? Wszystko można z tego zrobić. No, pomalowane, to w sumie nie niszczeje. Jeszcze poleży trochę, aż wpadnie właśnie jakiś pomysł, jakaś myśl, że będzie się opłacało, będzie się chciało i się zrobi coś, nie? Tak to mniej więcej u mnie wygląda. To wygląda, wiesz, na pierwszy rzut oka, że to jest syf, ale to nie jest syf. <laughs> Wszystko jest skład, proszę Państwa, materiałów budowlanych. Jeszcze nie mam pomysłu, do czego tą rurę użyć. Rzućcie coś. Jakiś plan. No i tak. Co tu się dzieje? A, nie jest tak źle. Jak tam woda się zbiera? Nie. Zobacz, susza nadal. W wiaderku tyle, ile było, tyle jest. Po zimie. Znaczy, kurde, w lato tyle było, jak teraz, nie? I dobrze. No co, tutaj to chyba zostawimy tą stronę. A tutaj to trzeba ogarnąć. Tam parę desek trzeba umieścić gdzie indziej, na boku i tutaj drewno konstrukcyjne lokować. Nie? Najpierw muszę to ogarnąć wszystko dookoła. Co materiał, to materiał. A resztę wywalić.
I co? Już inaczej, nie? O. Tam tyle miejsca. Wystarczy. Jeszcze tutaj. O. Się dołoży, zobaczcie co znalazłem. Kurde, całą donicę złota. Pamiętacie? W tamtym roku złoto znalazłem? Nie zginęło. Czekam na odpowiednią technologię, żeby to oczyścić. Znaczy, żeby wypukać teraz to złoto, nie? Z tego urobku. Poczeka się doleży, proszę państwa. O, cierpliwym trzeba być w tym fachu złotnika. O, co starczy, starczy. Poukładamy, będzie dobrze. Żeby nie zginęło mi to złoto. Kurczę, tutaj dawaj. O. A, trochę porządku, wiadomo, i się robi miejsce od razu. No po prostu czasu nie było jeszcze do tej pory, żeby to wziąć trochę jakoś tam ogarnąć. No. Także tak, idziemy, kurde. To wyrzucić i drewno będziemy powoli układać. Już ładna pogoda. Tak jakby właśnie to był dzisiejszy dzień po to, żeby to ogarnąć. Będę nosił tędy i tutaj będę przekładał, przerzucał. I tak sobie będę kursował, myślę. Dużo tego nie ma, to tam godzinka czasu i będzie zrobione, a mniej to jest roboty niż 30 gdzieś palić. Jeszcze szczególnie, że tam kopią, to też się zastawiać. A zresztą nie przejadę tędy, bo zastawiony jestem materiałem. Bym musiał tamtędy jakoś naokoło jeździć, nie wiadomo jak. Bez sens, to jest za blisko. Trzeba kalkulować i trzeba działać. Coś się zrobiło gorąco. Trochę na dziewczyny popatrzyłem, kurczę. Się rozebrać trzeba. O, aż przytupnęła Aria. Dawaj całusa. Aria. No chodź. No chodź. Poklepię po tyłku. Nie? Trzeba przekupić. Zielonki trochę trzeba ściąć, nie? W taką pogodę sucho zielonką. No. Co, perełciu, co? Idę, skoszę. Tak ładnie prosicie. Meh. Natłok spraw i zapominam drugi dzień z rzędu. Przecież zielonka piękna rośnie. Ładna pogoda, trzeba korzystać. I widły. Odejdź, perełka, odejdź. O, tako. Zaraz będzie jedzonko dobre.
Widzicie, gdzie się nie ruszysz, tam robota jest, także budujcie swoje farmy i kurde, nie narzekajcie, że się nudzicie czy coś. Ja nie pamiętam, kiedy się nudziłem. Nie ma takiej opcji. Żebym się nudził, to żonę miał dawno, kurwa. Chyba, czy nie? Się zanudził na śmierć wtedy. A. Małe gryzą. Duże kuski gryzą. Wszystko będzie zadowolone, a jutro mleka będzie więcej. Smaczniejsze będzie, nie? Aria. A. I tak to się odbywa. No, to już będzie trzeba zagrodzić. Kurczę, od strony torów i coś będę myślał chyba, żeby tutaj pastwisko poszerzyć, powiększyć. Bo pszczołek pszczołych jest za dużo po prostu, żeby tutaj jakiś większy pożytek był z tego, nawet jeśli tutaj coś ładnego uprawię. Wiadomo, lepiej to niż jakaś trawa, chwasty. Ale większy pożytek raczej to tutaj kozy by zrobiły, kwatery zrobić. Mi się wydaje, tylko że koza wyniszczy ognicha. A tak samo się zasiewa, wystarczy podrapać, nie? No do przemyślenia temat w każdym bądź razie. No ale jakby było, wiecie, jakby było zagrodzone, no to zawsze na jesień można puścić, kiedy już ognicha jest i koza by miała do późnej zimy, do mrozów, nie? Dobrą zielonkę. Chwasty, wszystko tutaj idzie, nie? Jakiś podbiał chyba wyhaczyła. Ale ja to jest sprytna, wszystkie sprytne. A, wiedzą co jeść, kuski. A, jak ściana ładnie odbija słońce. Na wiosnę znowu będziemy malować wszystko. Będzie wieczne. Proszę Państwa, już teraz otwieram. O, tutaj otwarte. Zobaczcie, jak kurki mają pozytywny wpływ na ściółkę. Nie pozwalają jej wziąć i się zbić, nie? Bo tutaj mocz, odchody, kozy chodzą, one nie grzebią i się ściółka zbija. A kura przyjdzie, pogrzebie i nie dość, że ziarno wyczyści, nie? To jeszcze jakieś robaczki znajdzie i na powietrze, nie? Ściółkę. Że ona lepiej będzie oddychała i będą lepsze procesy w zimę tutaj zachodziły, nie? Do zimy ona się skompostuje i po prostu tam będą procesy, bo tej ściółki jeszcze dojdzie, wiadomo, przez jakieś 2 miesiące, póki zimy nie ma. I tutaj będą takie procesy zachodziły, że będzie ciepło się wytwarzało samo. Nie dużo, ale wiecie, zawsze to coś, nie? Koza nie jest wiatr bardziej i wilgoć, tak jak inne zwierzęta zresztą, nie? Zimno przeżyje. Ale jak można, to lepiej wziąć i zrobić tak, żeby miała cieplej niż zimniej, nie? Szczególnie jak ma mleko coś dawać, no to wiadomo, przyjdą mrozy, jak będzie miała mróz tęgi, w środku nawet, No to będzie tak, że tego mleka za bardzo nie da. Na ogrzewanie dużo pójdzie. Energii. Tak jak u każdego zwierzaka, no też nie ma co się dziwić, przyszło ochłodzenie. No to kury, które tam mają ustalony termin, no to wzięły i się zaczęły pierzyć. No i też na ogrzewanie idzie, nie? Na budowę piór i na ogrzewanie energia i jakaś część z tego mojego stada na pewno z tego powodu mało niesie lub wcale na razie nie niesie, nie? Już też nie liczę kur, które są stare po prostu. Że tam jakaś część na pewno już nic nie niesie, jakaś część bardzo rzadko niesie. Tutaj nie, bo to za duży syf. Te odchody muszą się tutaj po indykach przerobić, myślę. Także to zostawimy raczej ten wybieg do wiosny, robaki wejdą, trawa zacznie rosnąć, to wtedy tak. A, bo tam nie ma co. Różne patogeny i tak dalej.